Od kilku dni trwają spekulacje na temat znaleziska w Zamościu pod Bydgoszczą. Po piątkowej wypowiedzi premiera Mateusza Morawieckiego pojawiły się spekulacje, że pocisk mógł być wystrzelony poza Polską i wylądować pod Bydgoszczą w grudniu, ale przez kilka miesięcy miał status zaginionego, a odnaleziony został przed tygodniem przez przypadkowych przechodniów, którzy zawiadomili służby. Sprawa jest poważna, bowiem gdyby pocisk wylądował kilkanaście kilometrów bliżej, to uderzyć mógłby w obszar Bydgoszczy. Zamość leży dość blisko siedziby Centrum Szkolenia Sił Połączonych NATO. W piątek w Zielonej w województwie mazowieckim premier Mateusz Morawiecki, zapytany o tę kwestię przez dziennikarzy, przyznał
Istnieją przesłanki, tak jak powiedział pan generał, aby połączyć to, to znalezisko, to odkrycie, ten sprzęt, jak to zostało określone, znaleziony parę dni temu, z informacją, którą powzięły nasze służby już w grudniu zeszłego roku, a co do której również byliśmy w stałym kontakcie z naszymi sojusznikami, wiążącej się z incydentem z połowy grudnia zeszłego roku. W trakcie tego incydentu samoloty F trzydzieści pięć i nasze, nasze własne samoloty zostały poderwane we właściwym czasie, we właściwy sposób, tak aby śledzić trajektorię tego sprzętu, tego, tej rakiety.
Konieczność wyjaśnienia tej sprawy na obchodach pierwszomajowych zapowiedział poseł Lewicy Jan Szopiński.
Jako poseł ziemi bydgoskiej, jako poseł z Bydgoszczy zrobię wszystko, aby ta sytuacja została wyjaśniona. Polska musi być bezpieczna, mieszkańcy Bydgoszczy muszą być bezpieczni, bo tu są z jednej strony zakłady yy, zbrojeniowe, zakłady wojskowe, które służą yy, polskiemu wojsku.
Ze sporym niepokojem o tej sprawie wypowiedział się też europoseł Radosław Sikorski.
Zdaje się, że to coś przeleciało nie przez pół Polski, tylko przez dwie trzecie Polski. I walnęło tu w Zamościu u nas, czyli najbliżej najważniejszej natowskiej instytucji w Polsce, no dziesięć kilometrów od mojego domu. Ja chciałbym wiedzieć, co się stało. Przecież jeśli ta rakieta mknęła nad Polską i ponoć została zauważona, tak mówił bodajże pan premier Morawiecki, że wręcz natowskie F trzydzieści pięć ją śledziły, no to pytanie, dlaczego nie została zestrzelona? Jeśli była śledzona na pewnym etapie, to dlaczego nie była śledzona aż do końca, aż do upadku?
Sikorski zarzuca polskim władzom, że nie ujawniają szczegółów i trzymały w tajemnicy informacje o grudniowym incydencie.
Chciałbym wiedzieć, jakimi przesłankami rząd się kierował, nie uruchamiając struktur państwa do poszukiwania szczątków rakiety. Dlaczego Jak rozumiem, nie uruchomiono wojewodów, nie uruchomiono Wojsk Obrony Terytorialnej, nie uruchomiono Straży Pożarnej, nie zarządzono lasom państwowym, żeby każdy nadleśniczy, leśniczy przeszukał swój teren, czy coś nie spadło. Jak to wszystko by zawiodło, no to można było jeszcze powiedzieć nam, obywatelom. Słuchajcie, ruska rakieta naruszyła polską przestrzeń powietrzną, to jest niebezpieczne, proszę na siebie uważać, ale niech każdy przeszuka swoją okolicę, zanim dojdą do tego jakieś dzieci, czy, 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 czy zanim to wych-, komuś jakąś krzywdę zrobi. Tego też nie zrobiono. Ja chciałbym wiedzieć dlaczego. Czy w sytuacji, gdy jest do wyboru bezpieczeństwo Polaków, a potrzeby wizerunkowe rządu, propaganda, wybiera się propagandę czy bezpieczeństwo Polaków? Bo takie historie mają swoje precedensy. Wtedy, gdy pan Matthias Rust bodajże w osiemdziesiątym siódmym roku awionetką przeleciał, przeleciał i wylądował na Placu Czerwonym, no to poleciała głowa ministra obrony Związku Radzieckiego. Ta rakieta, jeśli to jest rosyjska rakieta, a na to wskazują ci komentatorzy wojskowi, musiała przelecieć z pięćset kilometrów. Przypominam o twicie pana ministra Błaszczaka z bodajże czternastego października zeszłego roku, w którym twierdzi, że dzięki rządowi PiS polskie niebo jest bezpieczne. No to właśnie widzimy, jak jest bezpieczne. Chciałbym jeszcze wiedzieć, jak to się ma do, pamiętacie Państwo, awantury, jaką mieliśmy, gdy rząd odmawiał przyjęcia oferowanej przez naszego sojusznika, Niemcy, baterii Patriot. Mówiąc wtedy, że nie potrzebujemy niemieckich patriotów. Niech Niemcy to wysyłają na Ukrainę. I czy wtedy się wydawało, że zmieniają zdanie pod presją opinii publicznej, ale chciałbym prze-, prześledzić chronologię. Może oni zmienili zdanie dopiero, gdy zobaczyli, jak dziurawe jest polskie niebo.